Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś nie lada gratka. BMW F15 X5 35i. I jak zawsze u nas z instalacją gazową. Chcecie zobaczyć z jaką i jak zamontowaną? Zapraszam do oglądania. BMW X5 od zawsze słynie z tego, że dużo pali. Nie inaczej jest w tym wypadku. 15 litrów to żaden problem osiągnąć tym samochodem. Co można z tym zrobić w dzisiejszych trudnych czasach, bo jeszcze nigdy benzyna nie kosztowała 7 zł, tylko założyć instalację gazową. Tak więc zrobiliśmy to po raz kolejny i po raz kolejny silnik N55B30, którego w Polsce mało kto chce się podjąć, a my już mamy go bardzo dobrze opracowanego, zrobiliśmy ich kilkanaście sztuk. To jest kolejny dzisiaj w budzie X5 F15 z 2014 roku. Instalacja gazowa KME Nevo Sky Direct, która jest dedykowana do silników z bezpośrednim wtryskiem benzyny, a przez nas dostosowana do tego właśnie silnika, który już, tak jak powiedziałem, mamy bardzo dobrze opracowany. Opłaca się założyć instalację gazową, czy nie do takiego samochodu, skoro benzyna kosztuje 7 zł, ale nawet jak będzie kosztowała 6 zł, to gaz zawsze będzie kosztował połowę. Ja uważam, że oczywiście się opłaca, a jeżeli chcielibyście sprawdzić, czy to się opłaca, to musicie wiedzieć, ile kosztuje taka instalacja gazowa. Żeby dowiedzieć się, ile kosztuje, zapraszam na naszą stronę internetową, do której link znajdziecie tutaj w opisie i po wypełnieniu tego oto formularza online dostaniecie ofertę. Nikt przy tym nie będzie majstrował, ani ja, ani Michał, który kręci ten film. Normalnie online w ciągu minuty jesteście w stanie dowiedzieć się, ile kosztuje instalacja gazowa do takiej BMW albo do innej fury, jaką chcecie zagazować. Silnik bardzo dobrze znany, najpierw stosowany w wersji N54 jeszcze ze starymi wtryskiwaczami, które się nie sprawdziły. Tutaj już w bardzo dobrej konfiguracji 306 konny. Bardzo dobrze zachowuje się na gazie, bardzo dobrze jeździ i spala mniej więcej tyle samo gazu, co dotychczas benzyny, czyli powiedzmy tego 15 weźmie teraz gazu, plus około 2 litry benzyny. To moim zdaniem jak najbardziej się opłaca i pozwoli oszczędzić co najmniej 40% kosztów spalania. A Wy jak sądzicie, opłaca się czy się nie opłaca założyć gaz do takiej BMW? Silnik z hydrauliczną regulacją luzów zaworowych, czyli praktycznie na 500 tysięcy kilometrów tej regulacji powinno starczyć, nie powinniście nigdy mieć z tym kłopotu. Tak więc ten, który ma 100 kilkadziesiąt tysięcy, przejeździ jeszcze ze 400 tysięcy i kłopotów nie będzie. Zapraszam teraz do środka. Tak prezentuje się X5 z boku, a tak prezentuje się w środku, wyposażona na rynek amerykański w brązowej dermoszpance, bo trudno nazwać to skórą, ale chociaż trochę przypomina skórę i największa zaleta tego jest taka, że się nie brudzi. Trudniej to poplamić. Natomiast żeby to nazywać skórą, to chyba byłoby to Nieeleganckie, ale reszta bardzo ładnie skomponowana, ładny centralny wyświetlacz komfortu, deska prawie cała analogowa, tutaj z takim malutkim wyświetlaczem tylko, system rozruchu bezkluczykowego, a tu z lewej strony w schowku zmieściliśmy przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili jeszcze pokazuje, że jest na benzynie, a w tej chwili właśnie już się przełączył na zasilanie gazowe i 5 diod po prawej stronie pokazuje nam stopień napełnienia zbiornika gazowego, który wylądował w miejscu koła zapasowego. Elektrycznie otwierana klapa tylnego bagażnika ukazuje nam całkiem sporych rozmiarów bagażnik, chociaż w tych suwach można byłoby się spodziewać nieco więcej, ale są wersje siedmioosobowe, które nie tak chętnie przerabiamy na gaz, ponieważ tam trzeba jeszcze przenosić akumulator. A tutaj zmieściliśmy zbiornik w miejscu koła zapasowego. Zbiornik ma pojemność 73 litry brutto. Można do niego zatankować około 60 litrów gazu netto, co przy spalaniu 15 litrów powinno wystarczyć spokojnie na przejechanie 400 km, a jak pojedziemy grzecznie, spalimy 10-12, to możemy przejechać nawet 500 i 600 km. A po przejechaniu tego przebiegu można podjechać na stację tankowania i zatankować sobie gazu za pośrednictwem tego oto wlewu, który mamy pod klapką wlewu benzyny. Jak Wam się podoba takie BMW? Mi całkiem, całkiem, chociaż wolę mniejsze, zgrabniejsze kupejki. Ale jeżeli Wam podoba się taki samochód, to i zakupicie go sobie, to zapraszam do nas na montaż instalacji gazowej, ale nie kupujcie silnika 4.4 biturbo, bo tamtego niestety nie jesteśmy w stanie przerobić na gaz. Aczkolwiek jesteśmy w stanie, ale byłoby to zbyt dużym nakładem sił i pieniędzy. A jeżeli spodobał Wam się film, kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej. Oczywiście z subskrypcją, koniecznie z dzwoneczkiem, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania dla sportowych SUV-ów, choćby nawet takich jak tutaj stoi, który właśnie przerobiliśmy na gaz. I zapraszam Was oczywiście na obejrzenie filmiku z Dodge'em Durango SRT. A tymczasem na gazie. Hej!